Siemanko byczki, z tej strony Lisek, lecimy z kolejnym odcinkiem Road to Glory, gdzie dzisiaj zagramy jedno całe fut Champions w jeden jedyny dzień, a w zasadzie to w kilka godzin, ponieważ jest w tym momencie druga trzydzieści i planuję zagrać całe fut Champions. Aktualnie bilans, jaki mamy, to bilans dwa zwycięstwa i jedna porażka. I moi drodzy, jeśli dopingujecie, żeby to fut Champions zostało dograne i żeby o drugiej trzydzieści w nocy, w poniedziałek w zasadzie już dogrywać fut Champions, to zostawcie łapeczkę do góry e, i pamiętajcie o naszym codziennym konkursie, moi drodzy, e, bo dzisiaj wyniki będą pomiędzy jakimiś tam meczami. Pamiętajcie również, widzowie, że partnerem kanału jest eneba kropka com i wchodząc w pierwszy link w opisie, jak możecie zauważyć, e, LisekHD, link, który ma końcówkę LisekHD, e, myślnik na przykład P S N, e, wbijacie na Enebę i na Enebie możecie zgarnąć doładowania, gierki w naprawdę znakomitych cenach. Po prostu warto wejść, zobaczyć, e, i, i, i po prostu porównać, czy są to najtańsze ceny jakiekolwiek, e, są gdziekolwiek. I na przykład takie uzupełnienie funduszu w portfelu P S N możecie kupić za osiemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy, co już jest no, tańsze o prawie czternaście złotych i dodatkowo z kodem LisekHD trzy procent zniżki. Więc moi kochani, serdecznie polecam, serdecznie zachęcam. E, wbijajcie link w opisie, a my teraz przechodzimy do fut Champions. Najzwyczajniej w świecie myślę, że najsensowniej to będzie zrobić w ten sposób, e, że ja wam będę na koniec meczu wszystkie powtórki pokazywał z bramek i wtedy to będzie najlogiczniejsze. Lecimy. Bilans trzy jeden. Jedziemy z tematem. Init chore. Co to jest? Jest. Jest, dziękuję bardzo, ale miły, miły człowiek. Bardzo dziękuję. cztery jeden bilans. Jazda! Suicide Squad. To jest skład. No kurczę pieczone. No nie wiem, może gościu atakuje srebrnym składem fut Champions. Znam takie osoby, które tak robią. Ale no nie wiem, czy to jest taka osoba. Chyba nie. Bardzo dziękuję. Dwa meczyki szybkie. Pozdrawiam i dziękuję. Bardzo doceniam. pięć jeden bilans. Turpela F C. Jedziemy z tematem. Jazda. Let's go. Wygrywamy kolejny meczyk. Niestety nie pokażę wam bramki numer dwa, bo chłopina sobie wyszła z tego meczu. Ale João Felix tutaj pokazał swoje umiejętności. Bardzo ciekawa sytuacja tutaj zawsze. Spójrzcie na to, jak tutaj Van Dijk został porobiony dziwnie.
No dziwna sytuacja, ale to jest to, o czym mówię, że te triki niektóre, triki z Moniki spowodują czasami tak zwane rzeczy, które się fizjologom i filozofom też nie śniły. Po siódme zwycięstwo i nie ma innej opcji. Jazda, Team Steel, Team Steel. Wow, Nkunku, jazda. Wygrywamy. Kolejny meczyk siedem jeden. F C Barcelona, kolejny meczyk, siedem jeden bilans, jedziemy dalej po swoje. dziewięć meczów, mam nadzieję, wygranych. Jest i do przodu. Oh, João Felix, let's go. Ginol, Ginol, nie rób mi tego, Ginol. Ginol, good job, Ginol. Oj, oj, oj. Nice.
It sound right, boy.
Po meczu G G. I osiem jeden bilansik, elegancko. Elegancko. W tym momencie wylosujmy zwycięzcę wczorajszego konkursu, bo tutaj losujemy, co żeście powybierali. Numer trzy z paczki za pięćdziesiąt tysięcy Kimpembe, Wiktor Bieda. Gratuluję, gratulacje serdeczne, panie Wiktorze. Teraz widać, Wiktor Bieda został zwycięzcą dzisiejszego konkursu. Serdeczne gratulacje. Wiktor, napisz prywatne wiadomości na fanpage'u, a Wiktor wybiera numer trzy. W związku z tym na numerze trzy kryje się Wiktorku, serdeczne gratulacje. Dzisiaj możemy zrobić podobnie, czyli napiszcie komentarz z numerem, który chcielibyście odsłonić z planszy i napiszcie, jaki bilans zrobiliście w fut Champions, który właśnie się zakończyło. Losowanko w kolejnym odcinku. A teraz wracamy do fut Champions, bo tutaj dzieje się dużo. osiem jeden bilans. Jedziemy dalej. Po dziewiąte! Jazda! Oddaj, kolego. Oddaj meczyk. Po co ci te, ta, ta wygrana? Nice. Let's go. Let's go! Dziewiąte zwycięstwo na nasze konto się właśnie melduje. Pięknie. Life is pain. Let's go. Szkoda. Kur... No faul! No.
Nice. O kur... Let's go! Vinicius. Jazda. Wow. Nice. Po meczu. dziesięć jeden, widzowie. Bilansik. Let's go. Jazda dalej. Randy Shaw. Let's go. Pięknie, ładnie. Nice. Jazda. Znaczy mam wrażenie, że teraz jest przełamanie, nie? Jak ten wygramy, to, to będzie dobrze już. Let's go, João Felix! Kur... Co? O, fajny skład. Boże, naprawdę. Nice. Wygrywamy. jedenaście dwa bilans. Vendetta F C. Kolejny mecz. Nie wiem, chyba skończymy na dwunastu, widzowie. Po dwunaste zwycięstwo. Po prostu. Jest czwarta pięćdziesiąt trzy w tym momencie. I matko jedyna, tu już przeciwników znaleźć jest cięż-, ciężko. A co dopiero... O, gramy na pingu pięćdziesiąt osiem. A co dopiero cokolwiek, więc walka o dwanaście winów i niestety, ale w tym tygodniu zakończymy na drugiej randze i nawet nie walczę. Jeśli to walczyć, to walczyłem, ale poległem w tej walce o pierwszą rangę, bo już nie chcę siedzieć znowu do ósmej rano i tutaj rzeźbić jakiegoś nie wiadomo czego, szczególnie, że za drugą rangę daję. Daję dosyć dobrze, jak wam mogę powiedzieć. Karny? Nice, nice.
Wygrywamy. Dwunaste zwycięstwo wygrywamy po bojach takich, że ho, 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 ho. Ho. Jest piąta dziesięć, więc montować odcinka na szóstą i tak bym nie dał rady, więc ee, zostawiamy dwanaście winków. Matko jedyna. Pół godziny później zdołałem oddać cztery spotkania, czy tam pięć spotkań. Ale nagrody to już w jutrzejszym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że warto było grać chociaż do tej rangi drugiej. Chwalcie się swoimi rangami, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.